Kto lepiej reprezentuje pańskim zdaniem interesy Polski? Karol Nawrocki czy Donald Tusk?
Karol.
Oj, ciężkie pytanie.
Nawrocki.
A dlaczego akurat Nawrocki?
No bo jest moim panem.
Nawrocki. A dlaczego Nawrocki?
No nie wiem, bo mi się podoba.
Nie wiem.
A tak może nawet z wyglądu.
Z wyglądu, a ja nie znam, jak nawet wyglądają oni.
Karol Nawrocki. A dlaczego akurat Nawrocki?
No, to jest patriota.
A Tusk nie?
Nie, Niemcy są niemieckimi patriotami.
Nawrocki czy Tusk? Społeczeństwo jest podzielone, więc dzisiaj chcieliśmy zobaczyć, jak po kwartale prezydentury Nawrockiego oceniają go Polacy. Zapraszam.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam szanownych państwa. Idziemy zapytać się ludzi, czy wolą pana Nawrockiego, czy pana Tuska. Uważa pani, że lepiej reprezentuje kraj Nawrocki czy Tusk jednak? Który się pani bardziej podoba?
Nawrocki.
Nawrocki. A dlaczego Nawrocki?
Nie.
Pani z Ukrainy?
Tak.
Bo Nawrocki jest kojarzony raczej za takiego przeciwnika Ukrainy. A mimo wszystko pani się bardziej podoba?
Nie, Tusk.
A, Tusk lepszy.
Tak.
A, dobrze. A dlaczego Tusk, a nie Nawrocki właśnie?
Nawrocki troszkę Ukraińcy, nie bardzo tak.
Okej.
800 plus pozdejmował.
Aha. No to ważny temat jednak dla rodziców, 800+, prawda? Bo to jest że ma być ograniczone dla Ukraińców, którzy nie pracują. Czy to dobrze, czy źle, pani zdaniem?
Nie dobrze.
A pańskim zdaniem kto lepiej reprezentuje Polskę? Nawrocki czy Tusk?
Nawrocki.
Nawrocki. A dlaczego Nawrocki?
No nie wiem, bo mi się podoba.
Co się panu nie podoba może w rządzie Donalda Tuska? No bo jednak wielu Polaków chciało, żeby został tym premierem. To był taki wielki sukces Koalicji Obywatelskiej, że wróciliśmy do Europy.
Panie, gówno prawda, nikt nie chciał. Jakby nie zrobili koalicji, to by w życiu nie był.
No jak widać, Donald Tusk nie cieszy się zbyt dużym powodzeniem. Może pan, kto lepiej reprezentuje pańskim zdaniem interesy Polski? Karol Nawrocki czy Donald Tusk?
Karol Nawrocki.
Karol Nawrocki. A dlaczego akurat Nawrocki?
No, to jest patriota.
A Tusk nie?
Nie, Niemcy są niemieckimi patriotami.
No Donald Tusk organizował te wiece patriotyczne, Jedna Polska, tam.
To wie pan, to są kwestie gustu. O tym się nie dyskutuje. Także no jednemu się podoba taki kolor, drugiemu inny.
A nie przeszkadza panu...
Mnie się podoba akurat Nawrocki.
A nie przeszkadza panu przeszłość Karola Nawrockiego? Bo tam mówiono, że sutener, że tam zapraszał jakieś dziewczyny do hotelu.
A Nie wierzę w to.
No, dowodów nie ma jak na razie, nie ma wyroku. I to Karol Nawrocki pozwał też Onet za oszczerstwa. Czy nie wierzy pan w takie pogłoski?
Nie, nie, nie.
A czy podczas rządów Koalicji Obywatelskiej coś się pogorszyło w pana życiu, że faktycznie jest pan niezadowolony?
No, jest ogólna drożyzna, zastój gospodarczy, bo wszędzie słyszę, że nic nowego się nie buduje, nie robi. Także to są tylko puste słowa z ich strony.
No jak widać, raczej nastawienie, przynajmniej tutaj, gdzie jesteśmy, Polaków jest pro Karol Nawrocki, poza panią z Ukrainy. No ale zaraz zobaczymy, jak będzie dalej.
Dzień dobry, a jeżeli mógłbym zapytać, to pomiędzy Nawrockim a Tuskiem, to kogo panowie byście woleli?
Nie wiem.
A tak może nawet z wyglądu.
Z wyglądu, a ja nie znam, jak nawet wyglądają oni.
Znaczy ogólnie Nawrocki, ale wiadomo, każdy ma swoje plusy i minusy, tak? Rozumiem tych, co głosują na tych, głosują na tych, tak?
A jaki jest według pana największy minus z drugiej strony? Co się pogorszyło od...
Donald Tusk? Czy co?
No ogólnie, jeśli chodzi o Koalicję Obywatelską, obecną koalicję rządzącą.
Kurczę, złapał mnie pan tak, nie jestem <laughs> za bardzo przygotowany. Wie pan co? Znaczy ja nie jestem zwolennikiem, ale wydaje mi się, że no za dużo obiecali, tak? Na pewno ten tekst ostatni, że tam 1/3 spełniona, tak? Dobrze to wyjaśnili, pokazując, że fachowca zatrudniając i dając mu zaufanie i umowę na 100%, on robi 30 i chce z pełnego wynagrodzenia, no to wiadomo, że nie, tak? To tak nie funkcjonuje, tak? Więc chyba ludzie już też trochę oczekiwali więcej, a jest realność, wiadomo, jest jak jest.
Ja mam takie szybkie pytanie. Nawrocki czy Tusk? Kto lepiej reprezentuje Polskę?
Nawrocki.
A dlaczego akurat Nawrocki?
No bo jest moim panem.
A bo wiele się mówiło podczas kampanii wyborczej, przynajmniej było mu zarzucane z drugiej strony, że ma nieciekawą przeszłość, jeśli chodzi o...
Nie szkodzi, mnie to nie przeszkadza, ale ja uważam, że bardzo dużo rzeczy robi dla Polski i chce dobrze dla Polski.
Było zarzuty o...
W przeciwieństwie do Tuska.
A jak pani No właśnie, a jak pani ocenia prezydentu, czy tendencję obecnego rządu?
Bardzo źle, bo bardzo mi się pogorszyło, warunki się bardzo to pogorszyły, ceny, przede wszystkim tak, paliwo, znaczy nie paliwo, tylko chodzi o prąd, gaz, wszystko jest bardzo drogie i generalnie nam się trudniej żyje w tym momencie, od tego czasu.
A tak, właśnie jeśli chodzi o cenę na przykład prądu, to Nawrocki również składał obietnicę podczas kampanii wyborczej, że obniży go o 30% i czy wierzy pani, że wypełni swoje obietnice wyborcze?
No ale dzisiaj złożył taki projekt i zależy, czy go poprą. Taki projekt poszedł od Nawrockiego.
No dobrze, a co pani uważa za największą porażkę obecnego rządu?
Co największą porażkę, w ogóle generalnie, że tak jak wszyscy o tym wiedzą, że kładzie gospodarkę na łopatki.
No, a gdyby mogła pani tak, załóżmy, jeżeli Donald Tusk obejrzałby ten wywiad, to co pani chciałaby mu przekazać?
Żeby chyba zmienił sposób rządzenia, żeby troszeczkę pomyślał o nas.
No tak, co prawda PiS wygrał wybory, tylko no nie miał możliwości koalicyjnych. A tak z perspektywy czasu, no już jednak Tusk rządzi trochę. Co się panu najbardziej nie podoba? Może, nie wiem, coś się pogorszyło panu w życiu?
Panie, Volksdeutsch to jest Volksdeutsch, no i koniec.
Volksdeutsch.
Volksdeutsch.
No to mocne słowa, a dlaczego tak?
No dlatego, nie wiesz pan dlaczego?
No, że reprezentuje interesy Niemców bardziej niż Polaków, tak?
O to chodzi.
A czy jest coś takiego, co faktycznie pogorszyło się w pańskim życiu tak osobiście, od kiedy rządzi Tusk? Czy może jednak obojętnie, czy rządzi PiS, czy PO i tak?
Obojętne.
No, oni się chwalą tym, że teraz jest tam 3 chyba procent inflacji, a zapisu było 18, jak był ten COVID, czy tam wojna na Ukrainie i to oni doprowadzili do tego, że jest teraz tanio.
Znaczy wie pan, no tanio nie, bo chodzę do sklepu, robię zakupy, to wiem jak to jest i nawet emerytura mi spadła. Także no, z mojej perspektywy jest gorzej ekonomicznie, finansowo dla Polaków.
No właśnie jak rozmawiamy z Polakami, to często słyszymy takie głosy, że jest jednak gorzej. Nawet wyborcy Donalda Tuska są...
No niewiele, ale 50 zł emerytura spadła.
No a ceny rosną, więc...
No więc, a niech tak każdemu emerytowi te 50 państwo weźmie, no to państwo już ma na swoje długi, no a my jesteśmy coraz ubożsi.
To myśli pan, że jak to jest możliwe, że rząd z jednej strony chwali się tym, że inflacja jest coraz niższa, ludzie coraz więcej zarabiają, a z drugiej strony coraz więcej Polaków mówi, że żyje im się gorzej.
No, rząd od czasu, wszystkie rządy, to jest od Cesarstwa Rzymskiego poczynając, zawsze dbały o propagandę, o to, żeby przedstawiać się no, jak najlepiej.
A tak w porównaniu do Prawa i Sprawiedliwości wtedy było lepiej, czy teraz jest lepiej?
No moim zdaniem wtedy było lepiej.
No tak, bo podczas kampanii wyborczej dosyć dużo mówiło się oskarżano mocno Nawrockiego o to, że ma złą przeszłość, jeśli chodzi o sutenerstwo, bycie tam kibolem. Bardzo dużo było oskarżeń. Co pan o tym uważa?
Wie pan co, no wiadomo, są sprawy ważne i ważniejsze. Tam przeszłość każdego, pewnie dogrzebując się do, nie wiem, każdego polityka, przeszłość może być nie taka kolorowa, tak? I nie same ładne karty, ale no zależy, co kto dalej chce robić. Wiem, że Nawrocki tam później jakby przeszedł przez różne tam instytucje i musiał jakby udowodnić, tak, że ma jakieś kompetencje.
Znaczy finalnie nie dostał żadnego wyroku, więc to też.
No choćby to, tak? No wiadomo, jest to jakaś taka zagadka, no ale ciekawa rzecz, że tak prezydent ma taki życiorys, no ale
A czy wierzy pan, że wypełni swoje obietnice wyborcze? No bo wspomniał pan, że Donald Tusk trochę też za dużo obiecywał. Karol Nawrocki również obiecywał na przykład.
Tu w demokracji to zawsze będzie tak, że będą się przerzucać jedni drudzy, że jedni drugich blokują i że w sumie nie są w stanie przeprowadzić tego, co by chcieli, tak?
To może potrzebna jest jakaś trzecia opcja.
No na pewno, ale nie zdobędzie większości jako prezydent i i w Sejmie, tak? Tak więc raczej zawsze będzie to jakiś tam kompromis i w sumie wszyscy, każdy trochę to rozumie, ale no jednak rząd ma większą sprawczość i nawet potrafi te weta prezydenckiego ominąć, prawda?
No właśnie, bo stwierdził pan, że Nawrocki lepiej reprezentuje Polskę. To myśli pan, że on jest jednak taki przywiązany do PiSu, czy jest to niezależny faktycznie kandydat?
Według mnie niezależny. Facet ma jaja, no, co będziemy dużo gadać.
A czym takim właśnie panu zaimponował? Nie myśli pan, że Trzaskowski byłby jednak tym lepszym kandydatem, bo no, znał języki?
Przestań pan z tym Trzaskowskim.
No chyba dobrze Warszawą rządzi. Mamy muzeum sztuki nowoczesnej, białe, takie ładne.
No i po co to komu, panie?
Żeby pooglądać sztukę.
No, a byłeś pan tam, oglądałeś coś?
Byłem, widziałem takie kartony i wanny. Wanny, za które dali tam chyba 100 tysięcy złotych. Takie stare wanny.
No właśnie.
Ja bym chciał na przykład sprzedać swoją wannę za 100 tysięcy złotych, więc no chyba dobry projekt.
To zanieś pan tam, ci kupią.
Ostatnie pytanie, czy nie obawia się pan tego, że jednak przez postawę Karola Nawrockiego pogorszymy sobie stosunki z Niemcami czy z Ukrainą?
Nie. Uważam, że stosunki z Ukrainą mieliśmy złe, na tym cierpiała Polska, a z Niemcami od 1000 lat no, mamy takie, jakie my musimy być twardzi i dbać o siebie, a nie tam, wie pan, wszystkim innym dogadzać. No, w ten sposób daleko nie dojdziemy. Niemcy będą szanowali silnego partnera, a nie takie kogoś, kto się od razu poddaje i ustępuje.
Ale to jednak za Prawa i Sprawiedliwości mieliśmy no, taką politykę wręcz poddańczą względem Ukrainy, prawda?
No, względem Ukrainy tak. Tak, to były...
A to Karol Nawrocki wywodzi się z PiSu.
No tak, ale on idzie teraz inną linią, idzie bardziej po swojemu. Wie pan, na pewno wszyscy, czy tam większość będzie go kojarzyła z PiS-em, ale on z PiS-em ma moim zdaniem niewiele wspólnego. PiS go poparł, no on wygrał wybory, niezbyt mocne to zwycięstwo, ale jednak. I on moim zdaniem trochę inną linię reprezentuje niż PiS.
Myśli pan, że Kaczyński będzie miał z nim problem?
O, <laughs> już ma. Ale myślę, że w duchu się cieszy. Natomiast inni z przywództwa PiSu pewno nie. No. Natomiast sam Kaczyński myślę, że tak, że liczył na kogoś takiego i jemu samemu trudno byłoby taką ostrą linię formułować, a ma teraz prezydenta. No.
Czyli tak z pana słów Widzę, że pan uważa jednak mimo wszystko Jarosława Kaczyńskiego za patriotę. Być może zrobił jakieś błędy w stosunku relacji z Ukrainą.
Zrobił bardzo dużo błędów, bardzo dużo, ale na pewno też człowiek dobrej woli, doskonały polityk, przecież ile razy wygrał wybory, utrzymał się przy władzy i ten, no, <laughs> wie pan, oni wygrali te ostatnie wybory. Nie wiedzieli, no tu była ich naiwność, że cała opozycja zawiąże koalicję, tak? No tylko dzięki temu są u władzy, no.
No taka pycha.
Bo samodzielnie nie wygrała żadna z partii.
No PiS miał najwyższy, tak.
Poza PiS-em, no poza PiS-em, no także tutaj uważam, że tak, Kaczyński jaki by nie był, ma wiele błędów, ale na pewno jest patriotą.
Gdyby miał pan tak na szybko wymienić jedną największą porażkę rządu według pana.
Oj, nie wiem, przyznam szczerze, że ostatnio się jakoś zdystansowałem, już po wyborach prezydenckich oglądałem sobie tam też właśnie najwięcej na YouTubie informacji i tak po prostu sobie to obserwowałem, ale już postanowiłem, że zająć się swoimi sprawami i trochę się zdystansować, tak więc nie jestem w stanie wymienić.
Mm. Mm. A głosował pan na pana Nawrockiego?
Nie, ja głosowałem jeszcze na kogoś innego w pierwszej turze, tak?
Mhm. Chodziło o to pytanie, czy nie uważa pan, że może w takim razie Trzaskowski byłby lepszym kandydatem na prezydenta?
Oj, no mówię, długo by opowiadać, zależy co uważamy za priorytet, tak? I kto co, temat, nie wiem, imigracji się pojawił.
No wiele się zarzuca, że przez Nawrockiego mogą nam się pogorszyć relacje w Unii Europejskiej, na przykład z Niemcami. Taka jest przynajmniej argumentacja drugiej strony.
Tak, ale jedni powiedzą, że priorytetem w Polsce jest, nie wiem, kwestia gospodarki, drudzy powiedzą, że, nie wiem, imigranci, trzeci, że właśnie zależność czy od Stanów Zjednoczonych, czy od Unii Europejskiej. No i zależności, tak? Każdy sobie odpowie, tak? Co dla niego jest najważniejszą sprawą, no to dany kandydat się prezentuje, czy Trzaskowski, czy Nawrocki, no.
A nie przeszkadza panu przeszłość prezydenta Nawrockiego? Bo tam cały czas mówili, że sutener, że coś tam.
Co tam, panie, na każdego można pluć. Jaki sutener? Panie, chłopak z dołu wybił się do samej góry. To musi mieć charakter, nie?
No tak, no to nie jest taka elita warszawska, tylko...
O to chodzi.
Ale no Donald Tusk też jest z Gdańska jednak i też chodził na mecze, mówi.
No, chodził na mecze.
A nie obawia się pan, że właśnie przez prezydenturę Nawrockiego będziemy mieli pogorszone relacje z Niemcami?
A do czego nam ci Niemcy potrzebni są?
No to jednak jeden z głównych krajów Unii Europejskiej.
No, tylko. I narzuca właśnie swoją teorię, a oni pojęcia o życiu nie mają ludzi w ogóle. Oni się uważają za rasę panów, a to banda nierobów tylko.
A myśli pan, że dlaczego ludzie wybrali jednak Donalda Tuska, a nie znowu Prawo i Sprawiedliwość?
Nie ludzie wybrali, tylko koalicja się zrobiła. Bo ci, co siedzą tam przy władzy, po prostu im pasował, no.
To może tak na koniec, co miałby pan do przekazania, jakby okazało się, że ten wywiad ogląda Donald Tusk?
No. Po pierwsze, niech odmłodzi to swoje zgrupowanie, bo to jest banda dziadków, którzy pojęcia o życiu nie mają.
No właśnie tak już od dekad. No, młodzi ludzie to w ogóle nie mają perspektywy na jakichkolwiek innych polityków. Cały czas tylko Tusk i Kaczyński, Tusk i Kaczyński. Non stop jest to samo. Dlaczego tak się dzieje? My nie mamy żadnych innych elit w Polsce?
Proszę pana, nie. Wydaje mi się, że nie. Lewica się skończyła, ich przywódcy, było dużo lewicowców, takie jakieś 11% w Polsce to jest tej lewicy,
No Leszek Miller teraz nawet taki konkretny się wydaje.
ale ich przywódcy no już się przeżyli. To są staruszkowie, to po pierwsze. Nie mają dopływu świeżych kadr, nie potrafią nic nowego wymyśleć, a to trzeba mieć program. Ludzie coraz bardziej patrzą na to, co nam zaoferujecie poza pustosłowiem, tak? Także Platforma i PiS zdominowały scenę polityczną, reszta to są tylko przystawki bez znaczenia. No i trudno tutaj powiedzieć, żebyśmy mieli jakieś takie prawdziwe elity. Proszę zauważyć, że i Tusk ma swoje lata, no i Kaczyński też. Moim zdaniem, jak Tusk jest na emeryturze, no to powinien być na emeryturze. No. Kaczyński też powinien oddać przywództwo i po co się...
Pytanie komu?
Właśnie mówią, że ta czołówka właśnie boi się, że on to wszystko trzyma i w momencie jak odejdzie, to PiS się rozpadnie. No ale ponieważ ma duży elektorat ujemny, to jednak chyba powinien zaryzykować. Tak jak wybrał tu Nawrockiego, niech kogoś znajdzie w PiSie i wtedy.
A nie myśli pan, że po ewentualnym odejściu Jarosława Kaczyńskiego to Konfederacja przejmie stery nad prawicą w Polsce i to oni będą...
Konfederacja ma za dużo takich postulatów amerykańskich. To jest dobre w kraju, gdzie się świetnie zarabia, ale nie w Polsce. Zresztą w Ameryce każdy 20-30-latek nie chce ubezpieczeń, chce prywatne wszystko mieć, ale jak ma 50 lat i zaczyna chorować, to już myśli zupełnie inaczej. No tam często bywam, rozmawiam z nimi i wiem, jak to jest. No po prostu zmienia się. Więc do społeczeństwa dotarło, że Konfederacja ma niestety dużo takich no, negatywnych dla społeczeństwa, dla tych uboższych warstw postulatów i gdyby je wprowadziła w życie, no to byłoby nam ciężej. No nie może być wszystko, wie pan, sprywatyzowane.
Państwo musi trzymać na tych kluczowych, powiedzmy, instytucjach, jak służba zdrowia, czy ubezpieczenia, czy coś. No jesteśmy zbyt biednym krajem, by to tak na żywioł poszło.
Ale mamy bardzo duże problemy z NFZ-em. To jest tak, że jeśli nie przykombinujesz, to się nie dostaniesz i no często ludzie kombinują, że na przykład w Warszawie się nie zapisują do lekarza, tylko do jakiejś mniejszej miejscowości, bo mają mniejsze kolejki. To jest takie trochę oszukiwanie systemu, że to jest fajne dla ludzi, którzy są obrotni i wiedzą, jak sobie załatwić coś. Albo trzeba iść prywatnie do lekarza, żeby zapisał pana państwowo do szpitala.
Proszę pana, ja mam bardzo niską emeryturę, a leczę się jak człowiek schorowany prywatnie. Dlatego, że nie mam szans zrobić badań. No jak na poważne badania czekam 10-11 miesięcy, no to muszę zrobić prywatnie, muszę się zapożyczyć, coś sprzedać, prawda, i ten. Lekarze no, mają w tej chwili dobrze. Po dyżurze w szpitalu idzie do prywatnej przychodni na Ordynackiej w Warszawie. 10 pacjentów po 300 zł, 3000 jest? O. A jeszcze powiedzmy im mało, tak? No jeszcze by chcieli więcej. Pielęgniarki też mało nie zarabiają. A gdzie idą te pieniądze? Nie wiem, ale w Warszawie tomograf komputerowy czy rezonans po nocy nie pracuje, stoi. A znam taki szpital w Ciechanowie, gdzie ta aparatura jest zbyt droga, by stała bezproduktywnie. Non-stop, po drugiej w nocy robią badania.
Ciekawe, prawda?
W Ciechanowie, tak.
Mhm.
I na SOR-ze czeka się tam 4 minuty na lekarza, a w Wołominie czekałem 19 godzin. Jest różnica.
To może jednak właśnie lepiej, żeby to było sprywatyzowane, żeby mieć jakieś sensowne, żeby było chociaż konkurencja dla NFZ-u, bo tam, gdzie nie ma konkurencji, no to też nikomu nie zależy na tym, żeby,
I może byśmy się na to zgodzili pod warunkiem, że byłoby to uczciwe. Tylko tutaj mogą być wielkie przekręty przy prywatyzacji. Pan rozumie, że ci, którzy mają w tej chwili kapitał, no tak jak jest z wykupywaniem mieszkań. No po co pracować, prawda? Kupiłem jedno, sprzedałem, już mam na dwa, znowu kupuję i ten albo wynajmuję 16, 17 i nie muszę pracować.
jak pan Kropiwnicki.
No tak, no to. I boimy się, że po prostu tacy ludzie zajmą się prywatyzacją. A to byłoby złe, bo by okradli całe społeczeństwo.